Przy wyborze kołowrotka na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim na to, czy wszystkie elementy płynnie pracują, tak? Kręcimy kołowrotkiem, jeżeli nie czujemy nic, że w przekładni coś się dzieje, to znaczy, że jest wszystko w porządku. Musimy zwrócić, zwrócić uwagę na to, czy nie mamy żadnych lusów na, na, na korbce, pod koszem, czy płynnie działa nam hamulec i blokada łożyska oporowego. Po każdym wędkowaniu przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że kołowrotek należy przetrzeć suchą szmatką, złożyć korbkę, odblokowywujemy blokadę, tak żeby ona nam nie pracowała i co najważniejsze, luzujemy hamulec. W kołowrotkach z przednim hamulcem, tak samo jak i z tylnym, ponieważ później mogą, może być sytuacja, że tarcze hamulca się zapiekają i ten hamulec nie ma prawidłowej, płynnej pracy podczas wędkowania. Należy pamiętać również o tym, że kołowrotek warto oddawać do serwisu, chociaż raz do roku, w celu takiego jego generalnego przeglądu. Na czym to polega? Polega to na tym, że pracownik serwisu kołowrotek rozkłada, demontuje elementy przekładni, myje wszystkie elementy przekładni i w odpowiednich miejscach tak naprawdę dokonuje smarowania, czy to smarem, czy to różnymi oliwkami. Żeby mieć taką pewność, że kołowrotek odbył pełny przegląd, warto zwrócić uwagę na to, na trzpień kołowrotka, ponieważ używany kołowrotek ma tutaj zużyty stary czarny trzpień. Jeżeli kołowrotek wróci już z serwisu, tak naprawdę znacznie powinno się czuć płynniejszą jego pracę, a przede wszystkim kwestia tego, że był na pewno rozbierany, ma tutaj cały ten czysty trzpień. Czyli to na tej zasadzie musi być wyjęty, żeby został oczyszczony, a tym samym cała przekładnia jest oczyszczona.